Teoria ekonomii dotyczy zagadnień makroekonomicznych i mikroekonomicznych. Makroekonomia obejmuje zagadnienia gospodarowania w całym kraju, bądź też dotyczy gospodarki światowej. Stanowi naukę o funkcjonowaniu całej gospodarki i zajmuje się takimi problemami jak na przykład inflacja, bezrobocie czy międzynarodowe stosunki ekonomiczne. Natomiast mikroekonomia dotyczy badania zjawisk i procesów gospodarczych zachodzących w poszczególnych obszarach gospodarki. Dotyczy analizy działania podmiotów gospodarczych, takich jak gospodarstwa domowe i przedsiębiorstwa, a także mikroekonomia podejmuje analizę działania rynków, np. rynku pracy. Zatem przedmiotem analizy mikroekonomii są podmioty gospodarcze i rynki. Mikroekonomia dotyczy sposobu, w jaki podejmowane są i oddziałują na siebie indywidualne decyzje uczestników rynku, takich jak właśnie gospodarstwa domowe, przedsiębiorstwa czy poszczególni konsumenci. Na przykład jeśli konsumenci będą zgłaszać większe zapotrzebowanie na dany produkt, to przedsiębiorstwa podejmą decyzję, żeby dostarczać większą ilość tego produktu na rynek. Ponieważ gospodarka jako całość złożona jest z wielu podmiotów gospodarczych, które są właśnie przedmiotem zainteresowania mikroekonomii, zatem mikroekonomia i makroekonomia są ze sobą ściśle powiązane. Zarówno u podstaw makroekonomii, jak i mikroekonomii leżą te same zasady. Wspomniany w poprzednim filmie problem rzadkości. Zasobów zawsze jest za mało, żeby zaspokoić wszystkie potrzeby, a także druga zasada, czyli reguła zmniejszających się korzyści. Oznacza ona, że każda kolejna jednostka nakładów prowadzi do coraz mniejszego przyrostu korzyści.